Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku poruszę temat zjawiska, które dotyczy każdego z nas. Mnie, Państwa, Państwa bliskich, sąsiadów, kolegów, nawet osób mijanych na ulicach. Nie ma tutaj absolutnie żadnego wyjątku. Jest to coś, czego nie da się uniknąć. Chodzi oczywiście o starzenie się. Myśląc o tym procesie, zapewne wszyscy mamy przed oczami siwe włosy oraz twarz pokrytą zmarszczkami. Ale jestem niemal pewny, że mało kto z Państwa pomyślał o starzejącym się mózgu. Dokładnie, nasz mózg również się starzeje, co przekłada się na gorsze codzienne funkcjonowanie w wieku starszym. Jednak, jak się okazuje, jesteśmy w stanie znacznie spowolnić starzenie się naszego mózgu, potencjalnie nawet o 60%, a to da nam komfort życia w wieku starszym i coś jeszcze bardzo ważnego. Tak jak trening mięśni jest w stanie budować mięśnie nawet u 80-latków, tak jak odżywcza dieta jest w stanie u 80-latków zapobiegać chorobom, a nawet niektóre wycofywać, tak jak się okazuje, pewna grupa substancji jest w stanie spowolnić starzenie naszego mózgu, a korzyści płynie z tego mnóstwo. Wolniej starzejący się mózg to nie tylko lepsza pamięć na starość, ale także lepsza kontrola pracy układu pokarmowego, hormonalnego czy też immunologicznego. To korzyść dla całego naszego ciała. W końcu mózg kontroluje pracę całego organizmu. Co to dokładnie za tajemnicza grupa związków jest w stanie tego dokonać? Co spowolni starzenie się naszego mózgu? Otóż ten łatwo dostępny i stosunkowo niedrogi środek spowalniający starzenie się naszego mózgu to, uwaga, multiwitamina, czyli preparat kryjący w sobie różne witaminy, czasami nawet minerały. Jeśli ktoś z Państwa czuje się zniesmaczony, bo być może oczekiwał wyjątkowej rośliny, która rośnie tylko w jednym miejscu na świecie, bądź jeśli ktoś z Państwa nie dowierza, to pragnę zaznaczyć, że to nie jest wymysł, ale fakt, który potwierdza nauka. Wyniki badania, o którym mowa, czyli dokładnie to, które widzicie Państwo teraz na ekranie, są tak ważne oraz tak interesujące, że warto się przyjrzeć jego niektórym danym nieco bliżej. Proszę się nie martwić, nie będę Państwa zarzucał skomplikowanymi i trudnymi do zapamiętania informacjami. Aby nie czuli się Państwo jak na nudnym uniwersyteckim wykładzie, to wybrałem dla Państwa tylko te najważniejsze oraz najciekawsze. Zacznijmy od tego, że w przytoczonym przeze mnie badaniu uczestniczyło ponad 2000 osób, kobiety oraz mężczyźni w wieku 65 lat i starsi.
Kolejna kluczowa dla nas informacja jest taka, że badanie trwało 3 lata, a uczestnicy przyjmowali preparat multiwitaminowy każdego dnia. Idąc dalej, w trakcie trwania tego badania co roku poddawano ich testom, w których weryfikowano m.in. płynność werbalną oraz zdolność do przywoływania historii oraz porządkowania cyfr. I co się okazało? Ano to, że regularne przyjmowanie multiwitaminy spowolniło u nich postęp starzenia się mózgu o 60% w porównaniu z grupą, która zażywała placebo, czyli nieaktywną substancję. Jeszcze raz zaznaczę, to był wynik na poziomie 60%, a więc wszyscy przyznamy, jest to naprawdę całkiem sporo. Nie możemy przy tym wszystkim pominąć jednej bardzo ważnej informacji, a mianowicie takiej, że do korzystniejszych zmian doszło również u osób, które miały na swoim koncie historię chorób sercowo-naczyniowych, co jak się okazało, nie było przypadkiem, o czym zaraz. No właśnie, jak Państwo myślicie, dlaczego mówię, że nie był to przypadek i skąd w ogóle wzięła się taka zależność? Odpowiedź na to pytanie jest prosta. Naukowcy tłumaczą to m.in. tym, że osoby borykające się z chorobami układu krążenia, np. z niewydolnością serca, cechują się niedoborami witamin oraz minerałów w ciele, a uzupełnienie tych niedoborów prowadzi u nich do poprawy stanu naczyń krwionośnych, a w tym również tych w mózgu. Zatem podawanie multiwitaminy osobom starszym powoduje u nich zdecydowanie lepszą pracę całego układu krwionośnego, a w tym dochodzi do rozszerzenia najdrobniejszych naczyń, co przyczynia się do lepszej pracy mózgu, gdyż wszystkie tkanki, w tym w mózgu, zostają lepiej natlenione. Przy okazji, jak podałem wcześniej, w przypadku osób, które miały już historię chorób układu sercowo-naczyniowego, ich objawy często częściowo ustępują. A ci z Państwa, którzy wykazują się nieco większą spostrzegawczością, na pewno zauważyli, że w moich dotychczasowych rozważaniach zabrakło jednego istotnego elementu. Jakiego? Na szczęście nie trzeba daleko szukać, ponieważ wystarczy spojrzeć na tytuł naszego badania. A brzmi on następująco. Wpływ ekstraktu kakaowego oraz multiwitaminy na funkcje poznawcze, randomizowane badanie kliniczne. Brakującym elementem jest ekstrakt kakaowy. Od razu się usprawiedliwię. Nie przeoczyłem go z roztargnienia. Zrobiłem to celowo, ponieważ jego rola w tej analizie okazała się na tyle zaskakująca, zresztą nie tylko dla mnie, bo także dla samych naukowców, że postanowiłem poświęcić mu nieco więcej uwagi. A przechodząc do sedna, jak już zdążyli się Państwo zorientować, w omawianym przeze mnie badaniu była jeszcze jedna grupa osób, która każdego dnia przyjmowała ekstrakt z kakao. I trzeba to przyznać, że to właśnie w kakao badacze pokładali największe nadzieje.
W końcu trudno się im dziwić. W końcu kakao jest prawdziwą bombą polifenoli, czyli silnych antyoksydantów, które wykazują bardzo wszechstronny wpływ na nasz organizm, nie pomijając przy tym naszego mózgu. Ale co się okazało? Ano to, że ekstrakt z kakao był typowany na absolutnego lidera, jeśli chodzi o wpływ na opóźnienie procesów starzenia się mózgu. Okazało się, że w tym wyścigu niestety był wielkim przegranym. Mówiąc wprost, nie poprawił on funkcji poznawczych u uczestników badania. Co prawda, polifenole z kakao nie spowolniły starzenia mózgu. Niemniej jednak istnieje grupa polifenoli, o których opowiem później, która taką właściwość posiada. A teraz porównując kakao oraz multivitaminę, opowiem o tym w nieco przerysowany sposób, ale gdy zestawimy te 60% skuteczności multiwitaminy oraz nikły odsetek działania ekstraktu kakaowego, to różnica jest kolosalna. Drodzy widzowie, zanim przejdę dalej, to tak w ramach ciekawostki dodam, że w świecie nauki pojawiło się już jedno bardzo duże badanie dotyczące wpływu multiwitaminy na proces starzenia się mózgu. Zatem to badanie nie jest to totalnie świeży trop, jest to kolejne potwierdzające te zależności badanie, tym bardziej właśnie to, które dziś cytuję, zyskuje na sile oraz znaczeniu. Natomiast tak w ramach krótkiego podsumowania tego, co do tej pory powiedziałem i dla pewnego balansu, trzeba dodać, że choć badacze bardzo entuzjastycznie podchodzą do tych nowych danych dotyczących multiwitaminy, to sami podkreślają, że jest zbyt wcześnie, żeby uwzględnić te wytyczne w oficjalnych rekomendacjach dla społeczeństwa, bo z administracyjnego punktu widzenia potrzebne są jeszcze kolejne badania, by te wytyczne zostały wpisane w kanon postępowania dla osób starszych. Można zatem powiedzieć, że dla mózgu osoby starszej pierwiastki oraz witaminy są nieco ważniejsze niż przeciwutleniacze. Oczywiście najlepiej byłoby, gdyby witaminy oraz różne przeciwutleniacze znalazły się w diecie osób starszych w tym samym miejscu i w tym samym czasie. No dobrze, wiemy już, co to za wspaniały preparat jest w stanie spowolnić starzenie się mózgu osób starszych w kontekście poprawy funkcji poznawczych. Skoro już poruszyliśmy ten temat, to sprawdźmy, co jeszcze możemy zrobić dla naszego mózgu, żeby on zachował jak najdłużej dobrą kondycję i pozwolił nam przeżyć jesień naszego życia w jak największej sprawności oraz samodzielności. Dobra wiadomość jest taka, że możemy to zrobić za pomocą czegoś, co jest dostępne dla każdego z nas, czyli zdrowej diety. Co konkretnie powinno znaleźć się w naszym jadłospisie, żeby pomóc naszemu mózgowi i zachować młodość jak najdłużej? Gdybym miał do wyboru tylko jeden lub też dwa rodzaje pokarmów, na pewno byłyby to warzywa oraz owoce.
Na szczególną uwagę zasługują owoce jagodowe, czyli truskawki, jagody, maliny, żurawina, jeżyny i borówki, które stanowią prawdziwą skarbnicę przeciwutleniaczy. Przeciwutleniacze są to, powiedzmy sobie tak obrazowo, takie miotełki, które wymiatają wolne rodniki z naszego organizmu i chronią nasz mózg przed uszkodzeniem. W jednym z badań możemy przeczytać, że spożywanie owoców jagodowych spowalnia spadek funkcji poznawczych aż o 2,5 roku. Przejdźmy dalej. Skoro wspomniałem o owocach, to powiem również co nieco o warzywach. Oczywiście nie będę wymieniał ich wszystkich, ponieważ nie wystarczyłoby nam na to wszystkim czasu, ale opowiem Państwu o jednej konkretnej grupie, czyli o warzywach krzyżowych, takich jak kalafior, brokuły, brukselka, jarmuż czy rzodkiewka. Dlaczego akurat o nich? Przede wszystkim dlatego, że kryją one w sobie pewien wyjątkowy związek zwany sulforafanem, który, jak możemy przeczytać w badaniach, nie tylko wykazuje pozytywny wpływ na funkcje poznawcze u osób starszych, ale również na ich nastrój. Kontynuujmy. Nie mógłbym przejść dalej bez wspomnienia Państwu o naszych niepozornych, ale jak się okazuje, iście potężnych orzechach włoskich. Otóż orzechy włoskie chronią nasze komórki mózgowe przed zapaleniem oraz stresem oksydacyjnym, a także poprawiają komunikację pomiędzy neuronami oraz, co najważniejsze, zwiększają neurogenezę, czyli powstawanie nowych komórek nerwowych. Myślę, że tym akcentem możemy zakończyć temat diety i skupić się na innym, niezwykle istotnym czynniku, jakim jest aktywność fizyczna, ale tutaj wiele osób zaskoczę. Często zachęcam do uprawiania ruchu i takiej formy aktywności, która sprawia Państwu największą przyjemność. Ale gdybym dziś miał polecić Państwu tylko jeden konkretny rodzaj aktywności, który spowalnia starzenie się naszego mózgu, to byłby to taniec. Choć osobiście mi do maseraka jak stąd do księżyca, to w tańcu w kontekście dzisiejszego odcinka nie chodzi o zdobywanie pucharów i medali, a o ochronę naszego mózgu przed skutkami starzenia się. W jednym z badań u osób starszych, które uczestniczyły w 18-miesięcznym kursie tanecznym, doszło do wzrostu objętości hipokampa, czyli tej części mózgu, która odpowiada za proces uczenia się i, co najważniejsze, zapamiętywania. Co ciekawe, u starszych tancerzy, jeśli tak możemy ich nazwać, zaobserwowano korzystniejsze zmiany niż w grupie, która wykonywała trening wytrzymałościowy. Zatem wysiłek fizyczny jest ważny dla naszego mózgu, ale jak się okazuje, również jego różnorodność jest kluczowa.
Być może jesteście Państwo teraz ciekawi, dlaczego akurat to taniec lepiej wpłynął na ich mózg. Myślę, że wytłumaczenie tego zjawiska nie będzie dla Państwa niczym zaskakującym. Po prostu osoby przydzielone do grupy tanecznej były zmuszone do nauki nowych kroków oraz zmiany rytmu czy tempa tańca, podczas gdy trening wytrzymałościowy wiązał się z dużą powtarzalnością, a więc był znacznie mniej stymulujący dla naszego ośrodka pamięci. Zatem zmuszanie naszego mózgu do uczenia się czegoś nowego, czegoś nieznanego, automatycznie rozwija cały ośrodek pamięci i korzysta na tym cała nasza pamięć i cały nasz organizm. Można zatem zaryzykować stwierdzeniem, że uczenie się nowych umiejętności w wieku starszym, od tańca po szachy na przykład, będzie działało ochronnie na nasz mózg. A o tym, jak wspomóc nasz mózg i poprawić nasze funkcje poznawcze, mógłbym mówić jeszcze godzinami, ale przecież nie będę tutaj Państwa trzymał do późnego wieczora. Dodam, że nagrałem już na ten temat całkiem sporo filmów, a wiele ciekawostek na ten temat znajdziecie Państwo nawet w jednym z moich ostatnich odcinków na temat choroby Alzheimera, więc serdecznie zapraszam Państwa do obejrzenia. A teraz w ramach zamknięcia dzisiejszego tematu odpowiedzmy sobie na dwa bardzo ważne pytania. Pytanie pierwsze, które zaciekawi wiele osób, czyli w jakim tempie starzeje się nasz mózg? Otóż, jak możemy przeczytać w badaniach, w momencie, gdy przekraczamy magiczną barierę 40 lat, objętość i masa naszego mózgu zmniejsza się o około 5% na 10 lat, a po ukończeniu przez nas 70 roku życia ten proces znacznie przyspiesza. Oczywiście są to takie ogólnikowe dane, ponieważ u jednych może to przebiegać wolniej, u innych szybciej. Wiele zależy tak naprawdę od naszego stylu życia. Pytanie kolejne. Co przyspiesza starzenie się naszego mózgu? Dlaczego to pytanie w ogóle jest ważne? Gdy poznamy odpowiedź na to pytanie, będziemy mieli jasność, które nasze nawyki szczególnie mu szkodzą, a trzeba przyznać, że jest ich całkiem sporo. Zacznę od tych najbardziej oczywistych, z których sprawę zdaje sobie zapewne większość z nas. Przechodząc do sedna. Nasz mózg starzeje się szybciej, gdy stosujemy wysoko przetworzoną dietę, zwłaszcza bogatą w rafinowany cukier oraz tłuszcze trans. Kolejno, gdy palimy papierosy, nadużywamy alkoholu, nadmiernie się stresujemy oraz stronimy od aktywności fizycznej. Warto również mieć świadomość, że wrogiem naszego mózgu jest otyłość oraz takie schorzenia jak nadciśnienie, cukrzyca typu drugiego czy nadmiar cholesterolu we krwi. A takim mniej oczywistym czynnikiem, który przyspiesza starzenie się naszego mózgu jest, uwaga, samotność oraz izolacja społeczna.
W jednym z badań dłuższy czas spędzony w samotności wiązał się u jego uczestników ze spadkiem funkcji poznawczych i zwłaszcza osłabieniem pamięci. Zatem, drodzy Państwo, dbajmy o nasze relacje z innymi i nie miejmy wyrzutów sumienia, gdy oderwiemy się na chwilę od naszych codziennych obowiązków i wyskoczymy na przykład na kawę z kimś, kogo lubimy. Nasze mózgi na pewno nam za to podziękują. Na dziś to była ostatnia informacja. Dziękuję za Państwa uwagę. Zawsze zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.